Hej, e, witam was w czwartym odcinku z Msp. E, tak, widzicie, mam już nowy komplet, myślę, że nic na razie nie będę kupować. Na początku może zmienimy <laughs> zwierzaka jak codziennie. Damy chyba tego kotka. I w ogóle zbieram prezenty, ale napiszę, że nagrywam. Okej. Weźmiemy sobie gazetkę tych filmów. Dobra. Mm. Nie lubię, jak mi się to tak wyświetla, bo to trochę wkurzające. E, ktoś zaprosił do znajomych. Dobra. Dobra, nie chcę się patrzeć. E, tutaj mam prezent, zobacz. Niomo. Patrzcie. O, jest. Okej, i jak zawsze pójdziemy do jakiegoś czatu. Nie wiem, chodźmy do plaży na chwilę. Um, co my możemy tu zrobić? Czekajcie, weźmiemy sobie gwiazdy może. Okej, łapiemy gwiazdy. I strasznie mi się ścina. Dobra, łapię gwiazdy, łapię gwiazdy. Złapię, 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 złapię. Jedna? Dobra, zrobimy jeszcze ten e, quiz. Mm, o, kurde, nie wiem, co to piszę. Źle. <laughs> Zawsze mam prawie w tym źle. Kurde. Okej. I autografy jeszcze zbierzemy. Jezu. A, a, a. Łap, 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 łap. Mm, brawo. <laughs> Dobra, wychodzimy i zrobimy tego luka. siedemdziesiąty dziewiąty, to był teraz osiemdziesiąty. <clears throat> Okej. Okay. Tak, osiemdziesiąt. Jutro może nagram coś z moją koleżanką, ponieważ jutro jest Dzień Nauczyciela, czy to znaczy, nie wiem, ale po prostu nie musimy iść do szkoły. I ja nie idę. I przychodzi do mnie koleżanka, więc może razem coś nagramy. Okej. Mm, nie wiem, zagrajmy... Nie wiem, co możemy zrobić <laughs> szczerze. E, mm, kurde. E, zrobimy może coś w Design Studio. Okej. Okay. Robimy tutaj czarne. Pozdrawiam Julka V I P trzy trzy trzy. Mm.
Dobra. I wróćmy do tworzenia. Dobra, może coś takiego moro. Ale chyba mam coś takiego w projektach. E. Hmm. Kurde, dobra, niech będzie taka. Ale chyba... Czekajcie, bo ja chyba mam taki komplet. Żółtego może nie mam. Jaki najlepszy żółty? A dobra, niech będzie. Okej. Okay. No, mam taki ten. No i mam taki. Dobra. Okej, e, napisałam, że zbieram prezenty. Dzięki. Coś w skarbonce. Z tego, że ja dzisiaj opróżniałam. W sumie nie opłacało mi się trochę tego opróżniać. Okej, może stworzymy jakiś komplet. Cały czas jest ten sam. No. Ale spróbuję stworzyć coś z tych nowych. Ale dodam do listy, bo na razie nie kupuję. Kurde, weź się to. To jest przeładne. Zrobimy to w takich słitecznych kolorkach. Okej. I bolerko białe. E, Okej. Okay. I jak napiszę, jak nie będzie zakratkowane, to polecę, no i kanał. <laughs> E, tak ona nie ma filmików, bo jeszcze nie ma programu do nagrywania. A ja ogólnie nagrywam Bandicamem. O. Kurde, nie ma żadnych ładnych ciuchów. Szczerze. Mm. To jest nawet spoko. Jest ten taki... O, tu. O, jak słodkie. Pozwólcie, że już buty wybiorę. Członka to są takie, no, wybiorę już inne buty, bo tylko jest coś takiego albo um, jakieś takie inne jeszcze, ale też mi się zbytnio nie podobają. Okej, dałam jakieś takie butki i może tam jakieś akcesoria, nie wiem, na głowę, na... nie wiem, na coś.
Okej, więc wziąłem jeszcze taką bransoletkę i myślę, że tak będzie wyglądał ten komplet. Dobra. Wow, pierwszy raz chyba na odcinku zrobiłam komplet. Wiecie co, może zrobię tą biografię, bo w sumie, no co mi szkodzi, tam napiszę, że nazywam się, mam na imię Julia i w ogóle, więc do was wrócę, tak będę gdzieś w połowie, nie wiem. Okej, skończyłam. Możecie sobie zatrzymać i zwolnić. Zróbmy minutę ciszy. No, żartuję. Dziękuję Julka V I P trzy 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 za prezent i za grafę. Okej, co możemy porobić dalej? Więc tak, poszliśmy już do czatu. Zrobiłyśmy komplet. Poprawiłam biografię. Moglibyśmy jeszcze zagrać w coś. Dobra, zagrajmy w Ubierz się. Julka ma pytanko, więc czekamy. I dziękuję też... E, czekajcie, <laughs> wyjdę w, e, znowu. E, dziękuję też Hafiu e, jeden za prezent i pozdrawiam ją. No. <laughs> Okej, już jestem. I napisałam tam, że no, że dzięki za tego i w ogóle mm, Julka chciała, Julka chciała ode mnie prezent z listy, ale ja mam mm, tego V I P a na tydzień i dwa tysiące to strasznie mało, jak jeszcze nie wiem, siedem dni mam, to znaczy <laughs> siedem dni, mm, jakieś sześć czy pięć dni, to jeszcze nawet sporo, więc wolę sobie zachować trochę kasy. Mamy się ubrać jak gwiazda rocka. Szczerze to wyglądam jak gwiazda rocka, więc... Tylko, znaczy nie wyglądam jak gwiazda rocka, ale hmm, wolę tak zostać, ale w ogóle jakaś dziewczyna mnie zasłania. Okej, mamy się ubrać jak twój nauczyciel. Zależy od czego. Aha, spoko. Eee, jak mój <laughs> nauczyciel, no... Mm, mm, mm. No nie wiem szczerze co dać. Co ty Julka, Julka, o sorry. Jestem przyzwyczajona do mnie Julka, e, bo szczerze tak do mnie mówią i ja tak mówię do koleżanki. Co ty Julka napisałaś na statusie? Lady Red, brawo. <laughs> Wejdź jutro, będziesz na YouTube. Aha, spoko. Będę sławna. Dobra, kochani, myślę, że to by było już na tyle. Zapraszam was do następnych odcinków, które pewnie jutro nagram. Jak mówiłam, będzie u mnie koleżanka, więc razem coś nagramy, jak ona będzie chciała. Więc żegnam się z wami i pa, kochani.